I yo, Skibidi Sigmy, dzisiaj robimy o 21:00, nagrywam film. Twarz pokażę na 100 like. Ogólnie ciężko się gra, jak się patrzy na telefon i na ten, ale okej. Dobra. Jestem i wchodzimy na serwer przyjaciela. I dzisiaj wam pokażę moje brainrota. Wow! Szkoda, że nie mogę efektów specjalnych, bo dopiero zaczynam. Jutro rano wam wrzucę nowy film. Filmy są zawsze o 21:35. Nie no, żartuję, bo wtedy idę spać. Ty, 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 ty. Jak widzicie, tung, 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 sahur wraca do gry, czyli Mega Skibidi Sigma. No i to powinien być za chwilę koniec naszego odcinka, tylko muszę wam jeszcze pokazać moje brain. No dobra, logujemy się. I patrzcie na to. Tortugini. Dobra. I to na tyle naszego filmu. Jeśli się cieszyliście, to się wam podoba. Nara i cześć i czołem.